Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Leśnik. Witam Was w kolejnym odcinku z serii Gdzie expić sobie Knightem. Dzisiaj znajdujemy się na Roshamul. Jest ze mną mój kolega Dash Mati.
Yo!
Yo, yo. I tak jak to chcieliście, wiaderka na Roshamul i lecimy. Dobra, zobaczymy, czy tu dużo osób jest. A masz siocha? Zapomniałeś. Aha, czekaj, jak Z R S nie mam. Dobra, mam. Nie działa coś. What the fuck? Czekaj, bo mi Z R S nie działa. Zaraz to ogarniemy. Dobra. Jesteśmy na Rosha, tak jak mówiłem. Ym, po-, y, wiadereczko, zaraz zobaczycie, o co chodzi, co i jak. Ym, rzeczy, które potrzebujecie, to nako i pik. Tak. Będziecie chcieli expić sobie w ekipie, to najlepiej sto pięć. Tu zbieramy dziesięć tych całych. To się pojawia się nam takie całe wiaderko.
Sorry.
I potem używamy na to kredy i wody chyba, nie?
No nie, no najpierw trzeba zebrać kreda do osobnego.
Potem wodę i mamy jeden cluster of Silex, czyli jak...
No to polecimy to zebrać może.
W ogóle nie wiem, czy mi X R S pewnie przez ten program nie da rady, musiałem zmienić. No. I, i się znowu zamuliłem. No Mateusz, no.
No podjazda ich tam.
Co? Co macie, jaka piękna pogoda dzisiaj była.
Tak.
<laughs> Zajebista pogoda była.
No na tym poziomie są cztery skałki. Każda się respi co, co półtorej minuty.
Gdzie? Więcej chyba, nie? Raz, dwa.
Bo
Już mamy trzy. No weź tam.
znowu biegnie.
Widzicie, na dwusetnym, dwieście czterdziestym levelu. Problemy z ósemką, ale to jest Roshamul. No może przejść na dół jakoś. O, Nightmare Blade.
No ja mam trapa. He?
Przeze mnie, przeze mnie, przeze mnie, przeze mnie, przeze mnie, przeze mnie i w dół, przeze mnie. Dobra, wracamy po przerwie.
Ja.
Znowu nacisłem ten przycisk, którego nie powinienem. Zastopował mi się odcinek, ale to nic. To się wytnie, jak to się mówi.
Prawie bedek.
Prawie dedek, wszystko opanowane. Lecimy dalej. Wejdź sobie na soul, tam krzaka rzucisz. Wejdź, o, tu macie spota do krzaczorka. Pięknie, pyk. I druid jest bezpieczny. Gdzieś mam jeszcze może jakiegoś Sword Ringa? Okej, mam Sword Ringa. Expiola.
No to na tym krzaku też jest zajebisty ten spot właśnie.
No.
To jedyny minus to są shockheady.
No bo te shockheady, ani expa, nie, nie. Nice bro.
Bez many, kurde.
Na rogach masz manę i namonasowałeś się, co?
No.
Szybki fast hand w locie i lecimy dalej.
Kursor się nie rusza.
Co?
Kursor się nie rusza.
Co się nie rusza? Nie no, rusza się full, full, full manuali.
Kursor.
Stój!
Widzisz, że on wtedy
Dobra, to wejdź na schody. Czekaj, to lurnę trochę tu. Dobra, zeskakuj na dół. O, zabiję go? Nie zabiję, dobra. Never mind. No.
Zebrali już jakieś wiadro? Nie.
Nie, jeszcze, jeszcze nie, jeszcze nie. Dobra, w międzyczasie to, co robicie pod każdym odcinkiem, tyle łapek, to naprawdę szok. Trzymajcie dalej, pobijajcie rekordy. Odcineczki będą się pojawiać systematycznie, tak jak obiecałem. Dobra, może się uda ten. O, widzicie? Dziesiąte wiadro, pojawia się takie coś. To chodź zrobimy, no dobra, to pokażemy, o co chodzi.
A masz drugie M P T, pakiet?
Jeśli macie te wiadro, schodzicie sobie w te dziury i klikacie dziesięć razy na kredę. Drugie wiadro, tak, dobra, dawaj następną dziurę.
Trzeba mieć drugie wiadro, puste.
Tutaj jak będziecie skakać, to was przeteleportuję. I jak użyjecie dziesięć, to pojawia się takie drugie wiadro. I teraz trzeba chyba trzecie jeszcze, nie?
Nie, chyba tu łączysz to jedno z drugim.
I teraz łączymy jedno w drugie, pojawia się to. I trzeba iść po...
Trzeba iść po wodę.
To dawaj, wskoczymy po wodę. Co zrobimy? To pełne kółko.
Tak.
I woda znajduje się na moście. Przebiegnij. Dasz radę? Jo.
No, no woda to jest przed mostem jeszcze.
Tutaj, tu, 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 do góry można też. No.
Tak?
I teraz chyba... Ale trzeba mieć wiadro chyba, czy nie?
A, tu, tu.
A nie mam.
Puste.
No to jedno znikło.
Jak połączyłeś dwa, to powinno być jedno chyba.
Dobra, my mistake, idę szybko kupić.
No.
Więc czekaj. Leśnik wariat biega przez Roshamul, he he he. Czyli tak, macie dwa wiaderka połączone, kupujecie sobie trzecie wiadro, które można sobie kupić o tu. Nabieramy wody, można przed mostem wszędzie, gdzie się tylko to znajduje. Nabieramy sobie wody, hop. Co to się nie chcesz? Dobra, o, mamy wodę i łączymy te wiadro. O, nie tak. Używamy wiadro na wody. Bum. I mamy takie coś. Jeśli macie to, idziecie sobie tutaj na most, jest takie korytko, używacie go na niego, on zniknie. I za, taki, za takiego taska dostajecie sto punktów. Chodź, już skończymy, pójdziemy tylko do N P C pokazać ten. Um, udajcie się do N P C.
Tutaj było troszkę ciężko. Idziecie do N P C, piszecie sobie hi, B O O K i yes. Wtedy robi się nam update, piszecie wtedy sobie trade i tu wam pokazuje, ile macie punktów. Ja mam tysiąc, bo już expimy. Robicie trade dziesięć, jak macie na przykład sto, to jest jeden, czyli jak mam tysiąc, to wpisuję dziesięć i yes. I pojawia się dziesięć klusterków w naszym backpacku. To by było na tyle. Dzięki za obejrzenie i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!